Minęła godzina 9. Godzina 9, 24 stycznia 2025 roku. Z tej strony Aleksandra Fiddler, wasz tłumacz przysięgły, nauczyciel języka angielskiego, no i oczywiście korespondentka i reporterka wiadomości śniadaniowych. I jak zwykle w piątki nadaję dla was wiadomości śniadaniowe, czyli wiadomości dla Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii. Cześć! Dzień dobry, cześć i czołem. Witam was ten piąteczek, piątek, piąteczek, piątunio. Dzisiaj oczywiście wietrznie, wietrznie i wiatr jest naszym pierwszym tematem, którego się nie da uniknąć, ponieważ go widać, każdy go widzi za oknem. Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że u Was jakieś straszne szkody wiatr nie wyrządził. Ja jestem koło Londynu, u nas wieje, ale nie tak strasznie, chociaż poprzewracało wszystko w ogródku. Nasza szklarnia niestety, nasza plastikowa, co prawda szklarnia jest całkowicie wywrócona, nawet nie wiem, co jeszcze w ogródku nam się powywracało. Natomiast słuchajcie, sytuacja jest tragiczna w Irlandii, w Republice Irlandii, w Irlandii Północnej oraz w Szkocji, w tym centralnym pasie, czyli tutaj, gdzie mieszka najwięcej osób, od Glasgow do Edynburga. Ten wiatr przeszedł najgorszy już przez Irlandię Północną, tam nadal wieje, będzie wiało do godziny mniej więcej 15, bardzo, bardzo silnie. Natomiast w tej chwili mieszkańcy Szkocji przygotowują się na ten najsilniejszy wiatr. I mamy tutaj parę statystyk. Oczywiście szkody, powywracane drzewa, zniszczone samochody, to jest normalka przy takim wietrze, ale kochani, ponad 700 tysięcy osób jest bez prądu. 700 tysięcy osób bez prądu, ponieważ są połamane linie, połamane słupy, zerwane linie, po prostu upadające drzewa. Rzeczywiście sytuacja bardzo ciężka. Kochani, w Dublinie odwołano 230 lotów, w Edynburgu odwołano bardzo dużo lotów, zarówno wylotów, jak i przylotów, więc to jest chyba coś, co nas najbardziej dotyczy. Można powiedzieć, że Irlandia Północna i Szkocja są praktycznie dzisiaj zamknięte. Zamknięte szkoły, zamknięte sklepy, zamknięte wszystkie instytucje publiczne. Wszyscy informują, żeby nie wychodzić z domu, ponieważ istnieje zagrożenie dla zdrowia i życia. Ciekawa jestem, czy dostaliście, kochani, powiadomienie na telefon. Wielka Brytania tuż przed testem, który miała robić taki na zasadzie testu, musiała wysłać alert, czerwony alert pogodowy na telefony ludzi właśnie w Szkocji, w Irlandii Północnej, żeby poinformować ich przed tym, żeby nie wychodzili z domu. I przywitam się z wami, bo zaczęłam mówić o wietrze, bo się zaaferowałam. Kochani, kto nas ogląda? Tomasz z Manchester, Marzanna z Bedford, Aneta mówi, że to idealna pogoda na pranie pościeli. Gdyby nie padało, to rzeczywiście masz rację.
Dominika z Belfastu. Dominika, daj nam znać, jak w tym Belfaście, bo ty tam jesteś w oku cyklonu, tym razem dosłownie. Leeds, Bradford, Damian pozdrawia, Karolina ze spokojnego Londynu, Agnieszka mówi, że zebrała wszystko, pochowała wszystko z ogródka. Dokładnie, kochani. Przede wszystkim, jeżeli do Was jeszcze ten wiatr nie dotarł, jeżeli jesteście w Glasgow, w Edynburgu, zabezpieczcie wszelkie plandeki, trampoliny, leżaki, doniczki, co tylko się da, ponieważ to jak odleci, to może komuś spowodować jakąś szkodę. Adrianna mówi, że wita z Irlandii Północnej i jest tutaj tragedia. Jest Carlisle, jest Dundee, jest Liverpool. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Także kochani, wiatr to jest wiatr, który mówi się, że to nie jest taki zwykły wiatr. Wiem, że niektórzy mówili, że a tam powieje, powieje i przestanie. To tak, oczywiście przestanie, ale mówi się, że w Republice Irlandii jest to najsilniejszy zarejestrowany kiedykolwiek wiatr. 135 km na godzinę, przynajmniej nieoficjalnie podmuchy wiatru. 135 km. W innych rejonach mówi się 114 mil na godzinę wiatr, więc jest to absolutnie historyczny wiatr od nie wiem jakiego czasu. W 98 też był taki silny wiatr, w 48 był silny wiatr. Na pewno jest to wiatr, którego nie można nie zauważyć. Także uważajcie na siebie, uważajcie, jeżeli nie musicie wyłazić z domu, to nie wyłaźcie, przeczekajcie gdzieś pod kołderką z kawą. Ja też mam kawusię i patrzę, co tu się dzieje. Orkan Eowan, Eowan, dziwna nazwa, nie wiem, czy to jest walijskie, jakaś walijska nazwa. Każdy wiatr i taki orkan w Wielkiej Brytanii ma jakąś nazwę zgodną z literacją alfabetu, więc mamy już wiatr na E i Eowan, no i następny będzie na F, może jakiś Francis. Kochani, to wszystko o wietrze. Teraz kolejna rzecz, która jest naszym tematem, to może trochę spraw ważnych dla Polaków, a mianowicie ogłoszenie Home Office i ogłoszenie dotyczące tego, że rozpoczął się automatyczny proces zamieniania pre-settled status, czyli tego tymczasowego statusu osiedlenia, na settled status, czyli ten stały status osiedlenia. Dlaczego jest to ważne? Mówiono o tym co najmniej od 2 lat. Co najmniej od 2 lat, natomiast w tej chwili przynajmniej wygląda to tak, że jeżeli ktoś ma ten pre-settled status i chce dostać settled status, który pozwala na dłuższy pobyt, mniej się trzeba tłumaczyć z tego, to musi się po prostu ubiegać sam. Musi sam złożyć wniosek po to, żeby przekształcić ten pre-settled status na settled status. Natomiast w tej chwili, tak jak mówię, zapowiadane od przynajmniej 2 lat, Home Office ogłosiło, że rozpoczyna się wreszcie, rozpoczyna się proces przekształcania automatycznego, czyli z góry, bez waszego udziału i bez składania wniosków, proces przekształcania pre-settled status na settled status. I jak ma to wyglądać? Już od końca stycznia osoby, które zbliżają się do końca tego swojego pre-settled status i zaczynają nabywać prawo do tego, żeby dostać settled status, czyli 5 lat pobytu, zaczną pod koniec stycznia dostawać e-maile, które będą mówiły właśnie o tym, że ich pre-settled status został przekształcony na settled status. Pytanie oczywiście nasuwa się takie, czy każdy to dostanie automatycznie i kiedy? <clears throat> Pamiętajcie, że będzie to zrobione w transzach. Ministerstwo nie jest w stanie wszystkim od razu jednym ciurkiem wysłać takiego e-maila, więc nie martwcie się, jeżeli go dostaniecie, tym bardziej, jeżeli go nie dostaniecie, tym bardziej, że jeżeli do waszego pre-settled status, do tego wygaśnięcia jeszcze jest dużo czasu. Ministerstwo zajmie się najpierw tymi, którym już są prawie, że przy wygaśnięciu, oni pójdą na pierwszy ogień, natomiast reszta powoli w ciągu 25 roku będzie dostawała takie e-maile. Pytanie również nasuwa się takie, czy każdy automatycznie dostanie i wygląda to, że tutaj ministerstwo będzie brało pod uwagę dwie rzeczy, dwa kryteria. Pierwsze kryterium to jest takie kryterium, czy Wam się to po prostu należy, to znaczy, czy nadal mieszkacie w Wielkiej Brytanii. Jeżeli mieszkacie, to czy jesteście w stanie to udowodnić, jeżeli taka nastąpi potrzeba. Więc jeżeli ktoś ma pre-settled status, kochani, to trzymajcie jakieś rachunki, jakieś wyciągi z banku, żebyście w razie problemów mogli udowodnić, tak, byłam, byłem, kupiłam sobie bułkę w sklepie, więc byłam na pewno na terenie Wielkiej Brytanii. Zachowajcie takie paragony, gdyby był jakiś problem. Drugie kryterium, czyli oprócz tego kryterium takiego, no czy byłeś, czy nie byłeś, czy była ta ciągłość pobytu, czy nie, to jest kryterium dotyczące przestępstw. Jeżeli ktoś popełnił przestępstwa, jeżeli ktoś popełnił jakieś być może ciężkie przestępstwo, to może się liczyć z tym, że będzie miał problem z takim automatycznym przekształceniem pre-settled status na settled status, ponieważ Wielka Brytania może go uznać za osobę, która stanowi zagrożenie dla tego kraju, no i może tak się wydarzyć, że nie zrobi tego automatycznie albo w ogóle będzie miała jakiś z tym problem. Także kochani, wyglądajcie e-maila, sprawdzajcie spam, bo te e-maile często trafiają do spamu o tym, że wasz settled status został, pre-settled status został przekształcony na settled status już od końca stycznia tego roku. Dobrze, kochani, jak już jesteśmy przy sprawach prawnych, to widzę, że już w komentarzach zaczyna się pytanie o ETA.
ETA po prostu to ja już widzę, jak to wejdzie 2 kwietnia, ja już widzę po prostu, co się będzie działo. Już mówiłam o tym, nie ma co się oszukiwać, kampania społeczna, kampania informacyjna ze strony rządu jest praktycznie zerowa. Nie podoba mi się to, ponieważ jest to ogromna zmiana, ogromny wymóg, który może komuś, nie jednej osobie, zakłócić podróżowanie. Spotyka się z zerową informacją rządu dla społeczeństwa. Dlatego takie osoby jak ja, media, musimy zebrać się i zbierać te wszystkie informacje dla Was, po to, żebyście nie zostali gdzieś na lotnisku bez tej ETY. I co to jest ta ETA? Elektroniczna autoryzacja podróży. Nie jest to pozwolenie na pobyt samo w sobie, tylko jest to pozwolenie na podróż. To jest jeszcze ciekawe. Pobyt nabywa się przy przechodzeniu przez granicę, przy przekraczaniu granicy, czyli po wylądowaniu albo przy wjeździe do Wielkiej Brytanii. Wtedy pracownik Straży Granicznej nadaje nam takie prawo pobytu <clears throat> w Wielkiej Brytanii inaczej niż w Polsce, bo w Polsce można przebywać 90 dni bez wizy, natomiast w Wielkiej Brytanii można przebywać 6 miesięcy bez wizy. Natomiast ETA daje nam tylko i wyłącznie pozwolenie na podróż. I potem dopiero na granicy jest podejmowana decyzja, czy jesteśmy osobą pożądaną w tym kraju, czy niepożądaną, czy nas wpuszczą, czy nas nie wpuszczą. Oczywiście mnóstwo pytań, ale mam parę ciekawych odpowiedzi. Przede wszystkim po raz kolejny powtarzam, jeżeli masz status, jeżeli masz pre-settled status albo jeżeli masz settled status, to nie musisz wyrabiać ETA. Jest to bardzo, bardzo, bardzo ważne. Albo jeżeli podróżujesz na brytyjskim paszporcie do Wielkiej Brytanii, pokazujesz na granicy swój brytyjski paszport, bo masz dwa obywatelstwa, również nie potrzebujesz ETA. Super, super ważne. Czyli te osoby, które mieszkają w Wielkiej Brytanii na stałe, te osoby, które mają status, te, które mają status osiedlenia, te, które mają brytyjski paszport, nie muszą się tym w ogóle martwić. Nie wyrabiajcie tego, nie płaćcie, nie martwcie się, nie zachodźcie w głowę, czy trzeba, czy nie trzeba, bo mówię, że nie trzeba. Czyli dla kogo jest ta ETA? ETA jest dla osób, które nie są osiedlone w Wielkiej Brytanii, czyli dla turystów. Jeżeli do Was przyjeżdża mama, babcia, ciocia, wujek, siostra, brat, którzy na stałe mieszkają w Polsce i chcą przyjechać do Wielkiej Brytanii, to od 2 kwietnia włącznie, czyli jeżeli lądują 2 kwietnia, albo 3, albo po 2 kwietnia, będą musieli mieć to pozwolenie na podróż. Jeżeli jesteście pracownikami albo znacie jakichś pracowników, którzy wjeżdżają do Wielkiej Brytanii tymczasowo w warunkach zawodowych, czy na przykład jacyś kierowcy, kierowcy autobusów, autokarów, kierowcy ciężarówek, oni również będą potrzebowali tej ETA po to, żeby być zarejestrowanym w tym systemie. Pamiętajcie, że ta ETA starcza na 2 lata, jak się ją raz wyrobi, to już się ją ma przez 2 lata i potem w tych 2 latach można jeździć w tą i z powrotem, w tej i we w te, w tej i we w te, w tej i we w te, można przekraczać tą granicę ile razy się chce, nie trzeba za każdym razem jej wyrabiać. Ważna informacja również jest taka, że już jest aplikacja na telefon, było to najpierw tylko online, teraz są aplikacje zarówno na Androida, jak i na iPhone'a i zaczęliście się martwić o to, czy jesteście w stanie wyrobić to, czy po prostu wypisać te wszystkie dane, dostać ten e-mail i zapłacić w imieniu waszych, na przykład starszych rodziców, na przykład jakiejś starszej cioci, która nie ma e-maila, która nie poradzi sobie z tą aplikacją, która jest tylko po angielsku. I kochani, odpowiedź jest taka, tak, można to zrobić. Nawet na stronie jest informacja, że można to zrobić w imieniu osoby, która nie jest przy nas. Czyli można zrobić tak, że ja jestem w Wielkiej Brytanii i wyrabiam na przykład dla mojej mamy, czy dla kogoś, jakiegoś członka rodziny, który jest w Polsce. Nie można tego niestety zrobić przez aplikację. Jeżeli chcecie zrobić to w imieniu członka rodziny, możecie to zrobić, ale nie przez aplikację, tylko przez stronę internetową. Wcale nie jest to łatwe, ponieważ strona popycha nas, pobierz aplikację, pobierz aplikację, pobierz aplikację, a gdzieś tam na samym dole, dosłownie, na samym dole strony, ostatnie zdanie jest napisane, jeżeli nie możesz pobrać aplikacji, to kliknij tutaj i wypełnij tą aplikację online. Nie chcę tutaj dawać konkretnych instrukcji, ponieważ jeszcze to nie weszło dla Polaków, wchodzi 2 kwietnia, a proces składania wniosków dopiero zaczyna się 5 marca, więc od teraz do 5 marca jeszcze może się dużo zmienić, jak ta strona wygląda, jak są kolejne te kroki, więc na razie o tym nie mówię. Będziemy o tym mówić, jak się otworzy system do wnioskowania 5 marca, bo można to zrobić z wyprzedzeniem. Już od 5 marca można wnioskować, a wymóg jest od 2 kwietnia. Kochani, jedno jest ważne, jeżeli chcecie zrobić to dla osoby, która nie mieszka z wami, która nie jest z wami, wy jesteście w Wielkiej Brytanii, mama, czy tata, czy babcia, czy dziadek są w Polsce, to będziecie musieli mieć zawczasu, czyli przed rozpoczęciem tej aplikacji, ich zdjęcie twarzy oraz zdjęcie ich paszportu, czyli dokumentu, na którym będą podróżować. Jest to ważne, ponieważ ta aplikacja, jeżeli nie będziecie wypełniać jej, to ona w ciągu 20 minut zniknie, będziecie musieli od nowa wypełniać. Więc nie zaczynajcie wypełniać, potem dzwonić do mamy czy do taty, żeby przysłali zdjęcie siebie i paszportu, tylko miejcie to wszystko przygotowane zawczasu. Będziemy o tym mówić jeszcze milion razy, ale mówię Wam, żeby Was uspokoić, że rzeczywiście tak można podać swój e-mail, można zapłacić swoją kartą w imieniu kogoś, kto nie jest z Wami, po to, żeby ułatwić Waszym osobom, które nie mają karty, nie mają e-maila, nie umieją tego zrobić po angielsku, sprawę i tą aplikację złożyć. Także to mamy załatwione. No to teraz kolejna krótka piłka. Kolejna krótka piłka, może jakieś lepsze <laughs> wiadomości. Kochani, co? Dyżur paszportowy. O, super, super, super ważna sprawa. Dyżur paszportowy niestety nie jest to na stronie facebookowej, więc można łatwo przegapić.
Konsulat, zdaje się, w Manchesterze ogłosił dyżur paszportowy 1 lutego w Nottingham. Kochani, już mówię, sama sobie tutaj spojrzę na to. 2 lutego w Nottingham dyżur paszportowy taki dodatkowy. Normalnie w Nottingham nie można składać wniosków paszportowych, ale jeżeli ktoś ma bliżej do Nottingham, jeżeli ktoś mieszka w Nottingham, to dla niego to jest dobra wiadomość, żeby pojechać złożyć wniosek o paszport polski w Nottingham. Jest to sobota 1 lutego i system bukowania tej wizyty ruszy w poniedziałek, czyli już w ten poniedziałek, 27 stycznia o godzinie 12. Liczba miejsc oczywiście jest ograniczona, więc czyhajcie o godzinie 12 na tym systemie bukowania, tam się po prostu pojawi ta opcja do bukowania tego dyżuru. I znowu uwaga, ostatnim razem, kiedy był dyżur, nie wiem czy w Birmingham, czy w Southampton, już nie pamiętam, powiedziane było, że te wnioski będą otwarte o godzinie 12, a były otwarte o na przykład powiedzmy 11:45. I ten, kto siadł o 12 do tego bukowania, to znalazł się z ręką wiecie gdzie, bo już o 12 prawie nic nie było. Więc jeżeli chcecie zabukować Nottingham, to czyhajcie przy tym systemie bukowania przed 12 w poniedziałek 27 stycznia. Dobrze, no to w takim razie ktoś tu pisze, kurczę, bo rodzina przylatuje 27 marca i teraz nie wiem, czy mają to zrobić. Wawelska Maryla. No oczywiście, że nie, nie mają tego zrobić. Od 2 kwietnia ETA. Jeżeli przylatują przed 2 kwietnia, czyli 1 kwietnia, to nie muszą. A jeżeli przylatują 2 kwietnia, to muszą. Momentem odcięcia jest 2 kwietnia. Od północy 2 kwietnia trzeba mieć ETę przed 2 kwietnia, czyli 1 kwietnia, 30 marca, 27 marca i tych wszystkich marców nie trzeba, więc się nie martwcie. Tylko i wyłącznie po 2 kwietnia. Dobra, czyli to wiecie, czyli powiedziałam o wiatrze, powiedziałam o statusie, powiedziałam o ETA, powiedziałam o paszporcie. Kolejna rzecz, bardzo, bardzo smutna, ale ważna. W tym tygodniu zakończył się proces Axla Radu Cabanu, który, jak wiecie, popełnił wstrząsającą zbrodnię w lipcu, 29 lipca tego roku, kiedy to do takiego domu kultury wpadł z nożem w Southport i no, była tam absolutna, absolutna masakra. Zginęły 3 dziewczynki 9-7-letnie, absolutna tragedia. On nie wiadomo, dlaczego to zrobił. Właściwie nie ma powodu jakiegoś konkretnego, w imię czego, po co, co mu strzeliło do głowy, dlaczego akurat wybrał sobie to miejsce, dlaczego akurat wybrał sobie dzieci. W każdym razie tam było bardzo wiele osób również poszkodowanych, które niosą to brzemię tego ataku i będą niosły przez całe życie. On to był nastolatek, do 18 urodzin brakowało mu chyba 8 czy 9 dni.
I nie wiadomo, dlaczego ten atak nastąpił tak naprawdę. Zakończył się jego proces, ponieważ on w pierwszym dniu procesu zmienił zdanie i ze swojego stanowiska nieprzyznawania się do winy postanowił przyznać się do winy i przyznać się do zabójstwa tych trzech dziewczynek oraz do tych innych zarzutów, czyli usiłowania zabójstwa oraz przestępstw na tle terrorystycznym. Przyznał się, ale to, co zrobił podczas rozprawy, która miała na celu wymierzenie wymiaru kary, było absolutnie groteskowe. Zachowywał się po prostu totalnie nienormalnie. Krzyczał, obrażał, robił różne cyrki, chował się, głowę gdzieś tu się łapał za serce, potrzebował pomocy medycznej. <clears throat> Do tego stopnia, że musiał być wyprowadzony z tej ławy oskarżonych i praktycznie nawet nie usłyszał tego wyroku, który wypadł w jego sprawie. Dostał 52 lata więzienia, czyli dopiero jak będzie miał ponad 70 lat, będzie mógł ubiegać się o przedterminowe zwolnienie, jednak jest mało prawdopodobne, że on kiedykolwiek to przedterminowe zwolnienie dostanie. Mówi się, że jest to kara zbyt łagodna, te 52 lata, mimo że ona jest jedną z największych kar, które zostały wymierzone osobie w tym wieku. Mówi się, że tą karę on dostał tylko dlatego, że nie był osobą dorosłą, ponieważ tak jak mówię, w momencie popełnienia przestępstwa brakowało mu paru dni do 18 roku życia, więc był skazany jako nieletni, a nie jako osoba dorosła. Tutaj w tej sprawie będzie postępowanie. Nawet premier Keir Starmer zapowiedział, że będzie sprawdzenie tego, czy ta kara jest adekwatna, czy będzie można go skazać jako osobę dorosłą. Bo ludzie mówią, że ta kara jest zbyt łagodna na to, co on zrobił, jak się zachowuje i jakie zagrożenie w ogóle stanowi dla społeczeństwa, ponieważ on to totalnie odjechał, miał zainteresowania właśnie takie różne, zainteresowanie złem, zainteresowanie przemocą, zainteresowanie no, rzeczami, którymi nikt nie powinien się interesować, więc dostał karę, został odwieziony do więzienia. Zobaczymy, co to dalej będzie. Więc to jest nasz kolejny temat i właściwie chyba już ostatnie dwa tematy, takie już krótka piłka. Jeżeli macie telefon w sieci Three, czyli Three albo Free, jak to się mówi, czyli w trójce popularnej, dajcie znać, czy możecie wykonywać połączenia, ponieważ dzisiaj, nie wiem, czy to jest związane z tym wiatrem, czy nie, wydaje się, że nie, ale dosłownie setki tysięcy osób, które mają telefon w sieci Three, nie mogą wykonywać połączeń. Na początku sieć powiedziała, że no tak, nie mogą wykonywać połączeń telefonicznych, ale połączenia alarmowe, czyli na przykład 999 są nadal dostępne i połączenia przez internet, czyli na przykład na WhatsAppie albo przez jakieś Facebooki są nadal dostępne. Teraz się okazuje, że te telefony nie są w stanie wykonywać nawet tych połączeń 999. Czy to jest prawda? Nie wiem.
To, co wyczytałam z tego, co mówią ludzie. Dajcie znać, czy... O, Sylwia mówi, że już możecie dzwonić, że macie trójkę. Karolina mówi, nadal nie można, nie da się wykonywać połączeń. No właśnie, czyli jesteście jedną z tych setek tysięcy, a jeżeli nie wiecie, dlaczego nie możecie wykonywać połączeń i macie trójkę, to już teraz wiecie, że po prostu jest ogólna jakaś awaria, setki tysięcy osób nie mogą wykonywać połączeń. Natomiast Joanna mówi, wczoraj był problem, dziś jest okej. No właśnie, czyli u niektórych można już, no to znaczy, że będzie dobrze. I ostatnia nasza wiadomość, wesoła już na samo zakończenie. Kochani, Waitrose, czyli ten taki bardzo, nazwijmy to, ekskluzywny supermarket, przynajmniej tak chce być nazywany, który ma dla swoich klientów, tych, którzy mają kartę My Waitrose, czyli taką kartę lojalnościową, on od lat wielu, przynajmniej 10, był takim miejscem, gdzie można było się napić kawy, jak się zrobiło zakupy. Czyli robiłaś zakupy, potem przy wychodzeniu z wózeczkiem można było sobie poprosić o kawę. Kiedyś oni dawali kubki na tą kawę, czyli można było prawie nie iść do Starbucksa, tylko iść do Waitrose sobie za darmo dostać kawę. Potem oni to zmienili, nie dawali już tych kubków, tylko trzeba było mieć swój własny jednorazowy kubek albo taki wielorazowy kubek i nalewali tej kawy do tego kubka. No i tak jest w większości przynajmniej sklepów Waitrose, mają ekspresy do kawy, jak się wchodzi, to pachnie kawą i przy wyjściu albo nawet przy wejściu, jeżeli ktoś chce przy kawie robić zakupy, można sobie taką kawę pobrać, ale trzeba mieć kartę My Waitrose. Natomiast słuchajcie, rewolucyjna informacja, w tej chwili Waitrose otwiera ten program dla osób, które nie robią zakupów. Czyli jeżeli masz kartę My Waitrose, to od 27 stycznia będzie można zamiast do Starbucksa czy gdzieś iść sobie do Waitrose i tam nalać sobie kawy. W tej chwili tylko dla osób, które robią zakupy, plus dla policjantów. Policjanci tam mogą przyjeżdżać sobie na kawkę, nawet jeżeli nic nie kupują, ale od 27 stycznia nawet te osoby, które nie wykonały zakupów, mogą wejść do Waitrose i napić się kawki, ale muszą mieć kartę My Waitrose i muszą mieć swój wielorazowy plastikowy czy silikonowy kubek, żeby do niego sobie nalać tą kawę. Kochani, to wszystko. Nagadałam pełną czapkę, nagadałam pełną czapkę. Trzymajcie się w tym wietrze, trzymajcie się bez tych telefonów. Życzę Wam miłego weekendu, życzę Wam pogodnego weekendu. Mam nadzieję, że te burze nas szybko opuszczą i czekamy na wiosnę. Ja już widzę pierwsze oznaki, już się nie mogę doczekać. Słuchajcie, za tydzień to już będą pierwsze żonkile kwitły. Trzymajmy się tej dobrej myśli. Ściskam Was bardzo mocno. Do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień. Bądźcie dzielni. Miłego weekendu Wam życzę. Na razie. Pa.